Nowością w SolidWorks Motion dwa tysiące jedenaście jest możliwość zastosowania napędu do wiązania ścieżki. Kiedy definiujemy wiązanie ścieżki, po prostu stosujemy dystans wzdłuż ścieżki lub opcję procentu i możemy wtedy sterować tym wiązaniem, używając napędów. To jest bardzo prosty proces. Kiedy przejdziemy do narzędzia napędu, zobaczą Państwo nową opcję ścieżki. Wystarczy następnie wybrać wybrane wiązanie, które ma być napędzane. W tym przykładzie został zastosowany napęd do każdego żebra znajdującego się na pasie. Także możemy je napędzać dookoła, symulując przenośnik detali. Jest to funkcja bardzo użyteczna w innych zastosowaniach, takich jak systemy transportowe, naśladowanie przenośników łańcuchowych lub nawet kolejki typu roller coaster. To jest bardzo potężne narzędzie, które przekracza granicę dotychczasowych ograniczeń napędów działających tylko w jednym kierunku. Przyjrzyjmy się, jak to działa. W tym przypadku szybko pokażemy, jak napędowi poddaliśmy żebra z założoną prędkością odpowiadającą prędkości przemieszczania się przenośnika. Oczywiście układ ten może działać również jako symulacja oparta na zdarzeniach. Tak więc można wykonać symulację indeksującą działanie przenośnika. Wszystko, co musimy tutaj ustawić, to kontakt pomiędzy beczką, pasem, jak również zewnętrzną ramą przenośnika. Taka przebudowa zajmie kilkadziesiąt sekund i będziemy mogli zaczynać. Powodem, dla jakiego działa to tak szybko, jest to, że poza kontaktami wszystko jest kinematyczne. Więc zastosowanie napędu po ścieżce nie jest aż tak dużym obciążeniem, co pomoże wykonywać tego typu mechanizmy bardziej efektywnie. Mogą Państwo zauważyć, że zastosowaliśmy niewielkie tarcie w tym modelu. Tak więc beczki lekko obracają się podczas przemieszczania się wzdłuż przenośnika. Prześledźmy jej ruch do końca. Wygląda to naprawdę profesjonalnie.
Przejdźmy krok dalej. Animacja zawierająca całą serię beczek. Prześledźmy, jak wygląda ruch wynikowy dla wszystkich elementów. Wspaniałe narzędzie dla projektantów maszyn lub ludzi, którzy chcą analizować transport produktów za pomocą przenośników, wyciągarek, kolejek typu roller coaster i tym podobne. Wsparcie mechaniczne dla wiązania ścieżki jest świetnym rozwiązaniem w napędach SolidWorks Motion dwa tysiące jedenaście. Kolejnym nowym zakresem funkcjonalnym w SolidWorks Motion dwa tysiące jedenaście jest sposób definiowania przemieszczeń i odpowiedzi zaprojektowanego systemu, czy to poprzez napędy, czy poprzez siły. Zostało to zdefiniowane za pomocą nowego menadżera funkcji ruchu. W prezentowanym przykładzie z systemu pakującego będziemy chcieli wykonać operację podniesienia, przemieszczenia i upuszczenia elementów w celu załadowania rolek z ręcznikami jednorazowymi do kartonowych pudełek. To, na czym się skupimy, jest przemieszczenie. Mamy już specjalnie przygotowaną do tego funkcję. Spójrzmy jednak, jak przygotować nową. Mamy wbudowany zestaw funkcji ruchu, takich jak stała prędkość, przemieszczenie, ruch oscylacyjny i tym podobne. Od wersji dwa tysiące jedenaście mamy możliwość tworzenia swoich dostosowanych funkcji. Jak widać na rozwijalnej liście, możemy nawet zapisywać tworzone funkcje do pliku lub ładować je z pliku zewnętrznego. Spośród wielu możliwości menadżera mamy do wyboru dwa rodzaje funkcji regularnych, które mogą być już Państwu znajome. Mamy możliwość wprowadzania punktów z danymi lub wykonanie funkcji poprzez wyrażenia matematyczne. Wyrażenie funkcji zostało znacznie poprawione. Mamy teraz bezpośredni dostęp do wszystkich funkcji w oknie po prawej stronie. Żeby z nich skorzystać, wystarczy wybrać daną funkcję i uzupełnić wymagane pola wartości. Za każdym razem pola wykresów zostaną natychmiast zaktualizowane. Mamy również dostęp do stałych i zmiennych. Kolejną nowością w SolidWorks dwa tysiące jedenaście jest wsparcie dla czasu cyklu. Jeśli projektujemy maszynę i znamy czas cyklu swojej maszyny, możemy go ustawić i zdefiniować funkcje oparte o jego czas zamiast czasu rzeczywistego. Zmieniając czas cyklu, wybrane funkcje wyskalują się do niego automatycznie. Stanowi to potężną funkcjonalność dla projektantów maszyn. Jednakże jedną z najważniejszych funkcjonalności, o której chcielibyśmy mówić, są segmenty. Proszę prześledzić proces, w jaki dodaliśmy ruch poprzeczny urządzenia. Chcemy przemieścić produkt zawieszony w górze w czasie od zero przecinek pięć do półtorej sekundy. Przetrzymać go w górze w zakresie od jeden, od jeden przecinek pięć do dwa i pół sekundy z drugiej strony, a następnie powrócić do stanu początkowego w czasie od dwa i pół do trzy i pół sekundy. Tak więc pierwszym krokiem jest czas od zero do zero przecinek pięć sekundy, gdzie produkt znajduje się w pozycji początkowej. Dostępne jest wiele opcji interpolacji ruchu, które użytkownicy mogą stosować do zdefiniowania przemieszczeń w praktyce. Od zero przecinek pięć do półtorej sekundy chcemy przemieścić produkt w poprzek urządzenia. Wybieramy więc ruch napędu o wartości przemieszczenia tysiąc dziewięćdziesiąt milimetrów, a następnie tryb interpolacji. W tym momencie na zamieszczonych wykresach możemy prześledzić wartości prędkości, przyspieszenia i szarpnięć w układzie. W zakresie od jeden przecinek pięć do dwóch i pół sekundy Utrzymujemy produkt w górze, tak więc jest to zatrzymanie. W kroku od dwa i pół sekundy do trzy i pół sekundy wykonamy powrót do położenia początkowego. Ostatnim etapem od trzy i pół sekundy do czwartej sekundy będzie przetrzymanie przenośnika w pozycji zerowej. Możemy teraz zaobserwować rozkład prędkości, przyspieszenia i szarpnięć w układzie w całym cyklu sterowanym za pomocą przemieszczenia. Każdy przygotowany cykl może posiadać swoją nazwę, możemy go również zapisać do pliku w celu ponownego załadowania w innej aplikacji. Panel graficzny pozwala na kontrolę podglądu wszystkich bądź wybranych wykresów oraz powiększenie wybranych fragmentów wykresu. Zobaczmy więc, w jaki sposób działa nasze urządzenie. Kliknijmy opcję Obliczaj. Przeliczenie takiej symulacji potrwa kilkadziesiąt sekund, natomiast wyniki będą bardzo interesujące. Będziemy mogli zainterpretować działanie maszyny, czyli podniesienie produktu, przemieszczenie go, a następnie zapakowanie do pudełka. Wszystko to zostanie wykonane poprzez dodanie dwóch napędów oraz przełączenie wiązań lokalizacyjnych elementów. Tak więc produkt jest podnoszony, następnie przemieszcza się w poprzek urządzenia. Poprzez dodanie kilku punktów kontroli i przełączania wiązań produkt zostaje umieszczony w pudełku. Tego typu symulację możemy również stworzyć przy użyciu modelu symulacji opartej na zdarzeniach, zwłaszcza jeśli poszczególne funkcje zostały już zdefiniowane.
Jeśli połączymy tą symulację z napędem wiązania ścieżki, możemy zasymulować pracę całej maszyny. Możemy indeksować przenośniki, podnoszenie produktu, przenoszenie go poprzecznie i tak dalej. Cykl będzie się powtarzał. W SolidWorks Motion dwa tysiące jedenaście wprowadzono wiele nowych ulepszeń dla projektantów maszyn, aby mogli symulować swoje urządzenia. Tworzenie symulacji mechanicznych stało się jeszcze prostsze poprzez ponowne użycie informacji i funkcji napędów. Wszystko po to, żeby projekt maszyny działał poprawnie za pierwszym razem.